Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj po siewach rozpoczynam odchwaszczanie rzepaku. Jeżeli chodzi o chwasty dwuliścienne. Mowa tutaj właśnie o nich. Mamy piękną pogodę. Co prawda troszeczkę wiaterek wieje, ale to nie jest jakiś e, straszliwy wiatr, żeby, żeby nie wyjeżdżać w pole. E, używam dzisiaj wody ciepłej, bo i rośliny są nagrzane, i chwasty, a tu wiadomo, w tym czarnym zbiorniku woda ma wyższą temperaturę niż, niż ta z wodociągów. A też mam pozalewane zbiorniki R S M-em, także tam też nie ma, nie ma w co wlać, więc korzystam z deszczówki dzisiaj. No i co? Lejemy, lejemy wodę i będę zaczynał od, od działek, tam gdzie przed plonem był groch. Ponieważ ten groch już jest tak duży i tak konkurencyjny dla rzepaku, że szkoda by wyciągał mu wilgoć. A tym bardziej, że to na słabszej glebie, no to tej wilgoci, ta gleba też tej wilgoci tyle nie zatrzymuje, co gleba choćby z podłożem gliniastym. Tak jak w poście pisałem wam, dzisiaj będę, można powiedzieć, że testował, chociaż nie można powiedzieć tutaj o testowaniu, ponieważ większość substancji aktywnych zawartych w tychże oto środkach, czyli Clipper i Belkar, słuchajcie, jest nam bliżej znana choćby z takich, yy, choćby z takich rozwiązań yy, jak czysty metazachlor, czy też, yy, czy też wszystkim znany pod nazwą Nawigator. Tak jak mówiłem, dzisiaj będę, yy, będę stosował troszkę inne rozwiązanie z nową substancją. A dlaczego? No słuchajcie, pod, pod względem, znaczy typowo pod, pod względem bodziszka, bo te pola po grochu, gdzie, gdzie jest wysiany rzepak w striptillu, są one, są one bodziszkowe, jeżeli można tak powiedzieć. Czyli na tych, na tych działkach, no nie tyle co problem z bodziszkiem, ale jest go naprawdę, jest go naprawdę sporo. Dlatego, yy, dlatego próbuję, nie ma co się oszukiwać, próbuję te rozwiązanie, chociaż tak jak, tak jak wspominam, jeżeli chodzi o Clipper, yy, czyli metazach, metazachlor, aminopiralit i pikloram, takie substancje w tymże yy, oto środku są I lejemy. I lejemy. Także no, metazachlor przewija się przez, przez wiele, wiele środków ochrony roślin. Jest to jedna z... A czemu to nie działa? O, tu działa. Już będzie działać. Jest to jedna z jakby takich powszechnych substancji do odchwaszczania, yy, czy to przed, przed, yy, znaczy inaczej, posiewnego czy powschodowego. Mamy tutaj szereg, szereg, szereg naprawdę środków ochrony roślin, gdzie, gdzie ta substancja występuje. Ale bardziej, bardziej bym się skupił właśnie na tym belkarze, z tego względu, że mamy, mamy tam nową substancję. Wprowadzamy jakby nową substancję do, do obiegu, tak? Która, która jakby nie była wcześniej stosowana. Można byłoby pokusić się o stwierdzenie, że i nie ma na nią uodpornień. Yy, pan, jak to teraz wam tu ten język swój połamać? Jest to substancja ee, halauksy, halauksyfenmetylu. Dobrze, dobrze powiedziałem. Halauksyfenmetylu. Myślę, że się nie pomyliłem. Yy, pod nazwą handlową Arylex. Yy, I tąże substancja, substancja ma właśnie nam podziałać, pomóc w zniszczeniu, w zniszczeniu tych właśnie chwastów takich bardziej uciążliwych typu bodziszek, czy też, czy, czy też fiołek, fiołek polny, bo też niektóre, niektóre środki ochrony roślin najzwyczajniej potrafią go przepuścić. Nie jest to jakimś... Yy, nie, bo inaczej. Fiołek nie jest jakimś uciążliwym chwastem w rzepaku, naprawdę nie jest to zbyt uciążliwy, bo to jest yy, chwast piętra naprawdę niskiego, więc na dobrą sprawę rzepak sobie z nim poradzi, zagłuszy go, ale w tych początkowych fazach zawsze, zawsze jakąś tam konkurencję może sta-, sta-, stanowić dla rzepaku, o ile jest go naprawdę, jest go naprawdę dużo. Yy, cóż więcej, na tyle, na tyle tutaj jakby pod tym względem zakończę. Yy, a jeszcze kilka szczegółów, zobaczymy, jakie chwasty są na polu. Yy, opowiem, opowiem właśnie podczas już samego zabiegu, tam gdzie, yy, tam gdzie ten zabieg będzie wykonywany. Troszkę rozmieszamy. Tam gdzie zabieg będzie wykonywany, a tak jak mówiłem, yy, będę, będę zaczynał od yy, pola po grochu.
I tego, co, co jest częściowo po pszenżycie i częściowo po grochu. Te dwa kawałki jakby na sam początek pójdą, yy, z tego względu, że zależy mi na nich najbardziej, żeby je zrobić, bo mamy, mamy tutaj yy, właśnie problem z grochem, gdzie już jest go naprawdę dużo i staje się konkurencyjny dla samego rzepaku. Tymczasem to tyle. Ja dolewam do pełnego, yy, do pełnego zbiornika i widzimy się już na plantacji. No i tak jak mówiłem, jesteśmy, jesteśmy już na polu. Ja kamerkę z głowy zdejmę, słuchajcie, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, ile tutaj jest grochu. Jak on powschodził. Ładnie, znaczy ładnie i nieładnie. Także już jest bardzo konkurencyjny. Tu mamy rządeczki, widać yy, rzepaku. No i tego grochu jest. Jeżeli chodzi o chwasty, też już mamy w fazie liści. Nie tylko liścieni, ale i liści. Mamy i rumianki, yy, mamy i ojejku, yy, chabry i co więcej, jakiś mak się nieraz trafi. No i troszkę tasznika. Z tego, z tego akurat nie jestem w stanie ocenić na sto procent, czy to, czy to jest już tasznik, przepraszam, tobołek. Taszniki oczywiście też są. No i tak jak, tak jak mówiłem, no, tych chwastów zaczęło się już tutaj pojawiać sporo. Jeżeli chodzi o sam rzepak, tutaj przejeżdżałem, więc wyrwiemy roślinkę stąd. Nie aż taką największą, jaka jest. Tutaj ładnie wszystko powschodziło. Dajmy na to, żebyśmy wyrwali nawet chociażby stąd, gdzie on ma tutaj konkurencję w postaci, w postaci grochu. Czy mi się uda wyrwać? Udało. No oczywiście korzeń urwany. Sami widzicie, że korzeń urwany, ale o, zobaczcie, jak go groch oplótł wąsami. Yy, mamy tutaj, słuchajcie, liści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i szósty wychodzi. Rzepak jest do regulacji oczywiście. Dlatego dzisiaj, dzisiaj chcę y, odchwaścić to i myślę, że w poniedziałek, w poniedziałek będę już tutaj ten rzepak y, regulował. Jeszcze do końca nie mam pomysłu na to, ale oczywiście jak mi się coś tam w głowie, jak mi coś tam w głowie zaświta, to, to i się z wami z tym podzie- y, podzielę. Może tutaj się uda wyrwać troszkę dłużej. Nie. Nie. Ale ładny korzonek jest, naprawdę fajnie ten rzepak wygląda, podoba mi się. Zresztą tak jak już wcześniej mówiłem, po rzepak, po rzepak wysiany w striptillu naprawdę wygląda, yy, wygląda zacnie.
Oby tak wszystkie rzepaki wyglądały, to bym się bardzo cieszył. Niestety ten, który dosiewałem sam, yy, no rzecz ujmując krótko, jest masakra. Oczywiście będzie on przedstawiony, to nie jest tak, że ja pokazuję wszystko co kolorowe, ale i również to, co, yy, to, co w życiu mi nie wyszło. <laughs> Oczywiście tak, <laughs> tak pół żartem, pół serio. Yy, rzepak, nie, nie będzie widać na kamerce. Yy, Pokażę tylko ręką, że w tamtym kierunku taki jaśniejszy odcień pola, gdzie też samosiewy już yy, zwalczone. Yy, a tutaj no rzepaczek, no pięknie, pięknie po prostu wygląda, pięknie. Oby tak wszystko, słuchajcie, wyglądało, to by było naprawdę, naprawdę. No widzimy tutaj szyjkę korzeniową yy, dosyć wysuniętą, trzeba ją właśnie ładnie tutaj wciągnąć, żeby była jak najniżej. Wszędzie każdy jeden rzepak taki jest, słuchajcie, każdy jeden. Także no yy, fungicyd, fungicyd i regulator będzie miał, yy, będzie miał tutaj no trudne zadanie do wykonania. Oczywiście nie, osiąga, nie nieosiągalne, ale, ale trzeba tutaj naprawdę nad tym popracować. No i przyjdzie później pora na y, poprawkę jednoliściennych. W tym przypadku nie będzie to poprawka, to jest chyba pesz nawet. Nie, nie jest pesz. W tym przypadku nie będzie to poprawka, bo tu pierwszy raz zabieg na jednoliścienne będzie, będzie wy, wykonywany. Z tego względu, że no, no nie ma, nie ma jednoliściennych, ale na pewno się pojawią, więc, więc będę, będę ten zabieg wykonywał. Plus dodatkowo poprawka po, po zbożach. Też będę jeszcze raz to poprawiał. Także najpierw dwuliścienne dzisiaj, potem regulacja i następnie, yy, następnie już pójdzie, yy, pójdzie poprawka na jednoliścienne. Ja zakładam na głowę kamerę. Zakładam kamerkę na głowę. Teraz musimy jeszcze zrobić naprowadzanie, bo tu naprowadzania nie było. Yy, I teraz włączamy. Ok. Wszystko pasuje. Jaki mamy rozstaw ścieżek? trzydzieści. Ustawiamy nową ścieżkę. Dodaj. Metoda prób i, prób i błędów. Kurde. Tak. No i co? I lecimy. Lecimy. Jeszcze kilka słów. A czego ty nie jedziesz? A, kolego. Już będziesz jechał.
Wszystko pasuje. Ustawiamy A. Kilka słów odnośnie jeszcze tylko, tylko, tylko czego chciałem powiedzieć wam. Dawek. Oczywiście Clipper zero siedemdziesiąt pięć i Belkar zero dwadzieścia pięć. Takie, takie dawki ja tutaj stosuję na ten rzepak. Myślę, że to w zupełności powinno sobie, w sobie poradzić. Mamy tutaj w tym przypadku ponad, ponad trzysta siedemdziesiąt pięć gram. Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. No około trzysta siedemdziesiąt gram metazaneksu, a już yy, pikloram będzie się uzupełniał, a releksu nie będzie aż tak dużo, ale zapewniali, zapewnienia są takie, że w zupełności sobie on poradzi yy, z tobołkami. Także mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie, będzie ok. Ja biorę się, tak jak mówię, dalej za pryskanie. Jeszcze trochę mi zostało. W sumie to dopiero zacząłem. O. Także to chyba tyle na dzisiaj. Ziemniaczki tylko czekają do, do wykopania, ale o tej zagadce pamiętam, powiem wam podczas kopania. Tymczasem to tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!